No hello, witajcie na Miodowej Zagrodzie. Dzisiaj zajmiemy się przycinaniem winogronu. Jak nam starczy czasu rozsadzaniem, ale to chyba zrobię kolejny odcinek. Także zapraszam Was, pokażę Wam, jak to sobie robić, żeby było wygodnie. No dobrze, czyli mamy tutaj taki busz. O, światło jest mocne, muszę to tak zrobić. Mamy tutaj taki busz. Jak widzicie, u dołu jest obsypane wapnem, to jest mój sposób na ślimaki. I to będzie do obcięcia. A tutaj w wyniku wczorajszych starań już yy, obciąłem tak, jak ma być. To znaczy mamy jedno ramię, drugie ramię i trzy latorośle, które pną mi się do góry, bo cel jest taki, żeby yy, w przyszłym roku któraś z nich chociaż przetrwała i yy, docelowo chcę, żeby na tym górnym drucie <clears throat> była, była pieniek szedł od dołu do samego górnego drutu i, i z tych górnych drutów wychodziły ramiona, żeby to była bardziej taka kurtyna, a nie tak tutaj mamy podwójnego gujota z latoroślami, bo chcę, żeby on mi po prostu dawał więcej cienia. Dobrze, zatem idea jest taka, jak w poprzednim krzewie, który widzieliście, aby zachować dwie, trzy latorośle, które będą się piąć do góry na przyszłą kurtynę oraz w rezerwie zostawię tutaj dwa takie ramiona, też z których ewentualnie w przyszłym roku mi wypuszczą latorośle i, i ewentualnie z nich zrobię sobie później pieniek dla kurtyny. W związku z poprzednią zimą i po omrażaniu niektórych winogron wolę mieć w rezerwie więcej tych latorośli, choć powinno się zostawiać jak najmniej, aby one były jak najgrubsze, jak najsolidniejsze. W zasadzie najważniejsze kształtowanie jest krzewu w pierwszych trzech latach, a później zasada już jest jedna, czyli odmładzamy tylko krzew po to, aby z latorośli nam mógł owocować, bo tylko z latorośli owocuje, o tym pamiętajcie. Zatem tak, pójdźmy tutaj od tej strony. No i może pierwsze to ramię ogłowimy. Ono nam tutaj już nie jest potrzebne, żeby takie długie rosło. No, może tutaj. Cyk. Po temacie. Trzeba będzie pousuwać pasierby. Nie wiem, czy tu widać. Cyk. O, i pasierba nie ma. I tak po kolei wszystkie można poucinać. Te latorośle, które już tutaj wyrosły, te, te pasierby też trzeba będzie usunąć, bo one nam nie są potrzebne. O, i po sprawie. Tu kolejny.
Cyk, obcięty. I tak jak mówię, idea jest taka, żeby ta latorośl tegoroczna, ta, tak, bo to jest ta latorośl tegoroczna, obcinamy pasierby, była jak najgrubsza. Widzicie, ona tutaj już częściowo drewnieje i nie zabierała tych soków i, i żeby pasierby nie zabierały jej tej, tych soków, żeby w przyszłym roku jak najwięcej mogła transportować do, do naszych winogron. Tak, musiałem przerwać, bo słońce było zbyt mocne, by nam wszystko prześwietlało. Teraz jest spokojnie wieczór i nawet lepiej w temperaturę można takie rzeczy robić. No to jedźmy dalej z tym. Jedziemy sobie od dołu, tak mi jest najwygodniej. Tutaj są grona, one jest odsłonione już troszeczkę, parę liści oberwałem. No i zostawiamy yy, pięć sześć liści, tak żeby odżywiały to grono. Liczmy już tego zostawmy, bo on za chwilę spadnie, ten żółty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No niech będzie tutaj, niech będzie sześć. Sześć liści i chlastamy go. Cyk. Mamy, od, mamy odciętą. O. Ona tu sobie opadła. I tu jeszcze jest pasierbik całkiem zbędny. Kolejny całkiem zbędny. No, no i mamy. Jest małe gronko. Jest kawałek latorośli. Ona sobie potem będzie fajnie na przykład na koniec sezonu, żeby ją yy, dać do, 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 do rozmnażania. I tu mamy kolejną taką sytuację. Jest grono. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A dobra, to w zasadzie można ogłowić. Taka, taka licha ta, ta latorośl, ale grono jest na niej. No licha też między temu, bo między innymi temu, bo, bo soki idą do, do grona i bardzo dobrze. Dobrze, idziemy tutaj na dół. Ta, tutaj jest kolejny pasierbik. On jest nam tutaj zbędny. I harat. I to powoli przegląda. Tu kolejny drobny pasierbik. Z niego nie będzie, widzicie, tego zostawimy. Ta latorośl będzie fajna, gruba. Na przyszłą ewentualną łozę, a z tego nie ma nic. O, to trzeba, one się już łączą. Trzeba przeciąć te witki. Dobra. I mamy spokój. I teraz z tej latorośli jeszcze musimy obciąć, a nie, bo tutaj rosną z tej dolnej. Też od grona. I one, ta na pewno nam jest zbędna, bo widzicie, tu jest ta, tu jest ta główna, tu jest ta główna, gruba, więc to, to musimy odciąć, bo to nam tylko zabiera żyć, życiodajne soki. O, pyk.
I z tej zostawimy też pięć sześć liści. No, powiedzmy, że to jest tu. Tak, damy to tu. Cyk. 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 Tutaj się jeszcze na czymś trzyma? Tutaj się trzyma. I harat. Tak. Jest obcięte, a tu jeszcze z tej wyrasta kolejna latorośl, jak widzicie, z daleka. Tak. O, tutaj. I ją też trzeba chlasnąć, bo ona nam jest zbędna. A, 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 a. Idzie. Cyk. Rzut okiem z daleka. Krzak powoli przegląda. To zostawiłem tylko dlatego, to jest zostawione tylko dlatego, żeby było do tego grona. Takie małe te grona, no ale, ale niech sobie są, coś z tego będę miał. Dobrze, ta latorośl zostaje. Ona się nam tutaj znowu rozchodzi w kilka. Dlatego od razu obetniemy tutaj, bo to jest nam tutaj, bo to jest nam zbędne. Zostawiamy tą, tą, tą grubszą zostawiamy, tą przewodnią, a tą chlastamy. O. Cyk. Tutaj to samo, to też jest zbędne. Także zasada jest taka, że w zasadzie ogołacamy ze zbędnych elementów. Cyk. Cyk. No. Jak krzew przejrzy, to też te wino, winogrona będą miały więcej dostępu słońca. To też jest ważne, aby miały więcej cukrów w sobie. Poucinamy kolejną latorośl. Tą zostawiamy, tak jak powiedziałem, dla przyszłego przewodnika na kurtynę. Usuwamy. Cyk. Ona się już tutaj kładzie. Niech się kładzie. Tak, to się już tutaj kładzie. Bardzo fajna, gruba. Ale to wszystko jest nam tutaj zbędne. To wszystko jest nam tutaj zbędne. Jedźmy znowu od dołu. To mamy poprawioną.
Tu mamy tą ogłowioną, tu mamy tą ogłowioną. To jest ta gruba zostawiona. No ta by w zasadzie można byłoby ją usunąć. Zastanowię się nad nią później. A, ale tu jeszcze mamy jedną taką, która odrasta i ona też jest zbędna. Też jest zbędna, jest na samym końcu. Więc ją tu utniemy przy samym pąku. O, niewiele widzicie? Tak. Tak, ona tu jest zbędna. Musimy odciąć. Poodcinamy wszystko, żeby to nam odpadło. Tak. Tak, tak, tak. Tak, no i ten krzak już troszkę przejrzał. I w zasadzie możemy go tak już zostawić. Czyli będą raz, dwa, i tutaj trzecia, one zachodzą na siebie. Yy, latorośle, które będą przyszłymi łozami. Liczę, że któreś z nich przetrwają. A tutaj będzie yy, ramię, które też będzie jako rezerwowe, bo docelowo chcemy zostawić którąś z tych. I niech one sobie spokojnie rosną. No i w zasadzie myślę, że to by było na tyle. Tak to możemy zostawić. Jeszcze trzeba pamiętać, żeby te drobne takie, o tak tutaj na tym są, żeby je po, poobcinać. No ale to w zasadzie nie ma sensu, żebym przedłużał i Wam pokazywał. Cała idea jest zachowana. Ten krzaczek na koniec, jak poobcinamy wszystkie te drobne pasierby, będzie wyglądał podobnie do tego. Także, także to tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. A w następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieć, to mogę Wam pokazać jeszcze, jak robię sobie sadzonki z tych poodcinanych latorośli. Trzymajcie się, cześć!